Małopolskie.
Witam Państwa bardzo serdecznie w progach Galerii Siedlisko Centrum Kultury. W tym tygodniu rzeczy dzieją się dynamicznie, można by powiedzieć, bo wczoraj zamykaliśmy wystawę Nikifora, a dzisiaj mamy przyjemność otworzyć wystawę Karol Wojtyła na turystycznym szlaku. Bardzo wszystkim dziękuję tym, którzy przyczynili się do tego, że możemy dzisiaj ją oglądać, a w szczególności, mogę już tak powiedzieć, już chyba w tandemie w Bibliotece Publicznej i pozwolę sobie oddać głos pani dyrektor Magdalenie Krzeszowskiej.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Szczególnie witam pana burmistrza Dariusza Reśko, który zaszczycił nas. Wiem, że na sali jest także radny powiatowy pan Adam Mazur. Bardzo serdecznie witam. Są także obecni absolwenci trzeciego Liceum Ogólnokształcącego z Zabrza. Szczególnie goście, którzy po raz kolejny przyjechali do Krynicy z niespodzianką, bo wśród obrazów, o których zaraz jeszcze powiem, są także prace właśnie przywiezione przez panów uczestniczących w tym zlocie. Miło nam, że Państwo przyjęli zaproszenie na tę wystawę. Jest ona taka złożona, ponieważ prezentujemy tutaj właśnie wystawę fotograficzną pod tytułem Karol Wojtyła na turystycznym szlaku, udostępnioną przez Uniwersytet Rzeszowski i przygotowaną wspólnie z Fundacją Szlaki Papieskie z Krakowa. A uzupełnieniem tej wystawy są właśnie tworzące taką oprawę malarską prace pana Wernera Szczepanika oraz prace malarstwo z kolekcji pana Żelaznego, pana Tadeusza Żelaznego. Myślę, że za chwilkę przejdziemy do obejrzenia tej prezentowanej tutaj wystawy, a wcześniej może oddam głos panu burmistrzowi.
Proszę Państwa, po pierwsze bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa zgromadzonych, w szczególności, mogę tak powiedzieć, naszych przyjaciół ze Śląska, Zabrza i okolic, ponieważ to już tak oczywiście nie wyliczając tego dokładnie, chyba trzeci raz z rzędu mamy, ale tak, ale chodzi mi o ostatnie lata, gdzie po raz kolejny mamy zaszczyt i przyjemność gościć Państwa i jednocześnie mamy dostęp do bardzo pięknych dzieł malarskich. Po pierwsze dzieła, które tworzy Pan Werner Szczepanik, jak również dzieła, które właścicielem jest pan doktor Żelazny. I mieliśmy przyjemność w zeszłym roku chociażby oglądać wyjątkowe dzieła, które tutaj ściągnęły całe rzesze publiczności. Więc bardzo dziękuję, bo dzięki temu wzbogacacie Państwo ofertę kultury naszego miasta i to jest wartość sama w sobie. Chcę również powiedzieć o parę słów na temat tego, co tutaj dzisiaj się dzieje i też bardzo podziękować, przepraszam, że tyłem do Pani stoję, temu tandemowi, który Krynicy dodaje blasku. Mówię o pani dyrektor Małgorzacie Michałek, dyrektor Centrum Kultury i pani dyrektor Biblioteki Publicznej, pani Magdalenie Krzyżowskiej, ponieważ organizują wspólnie wiele przedsięwzięć, które właśnie pokazują to, o co w tym mieście chodzi. Mówię tutaj przede wszystkim o tym, czym ma być kultura.
Następna część odbędzie się w sali kinowej, będzie to wygodniejsze. Ja tylko tak wstępnie zapowiem, że tam zostanie przedstawiona jakby idea tej wystawy części planszowej przez członka zarządu Fundacji Szlaki Papieskie, panią doktor Danutę Ryśko, a także usłyszymy fragmenty tryptyku rzymskiego w wykonaniu księdza Tomasza Jamroza z parafii Zdrojowej.
Niezwykłym, a zarazem najsławniejszym turystą drugiej połowy XX wieku powinno się współcześnie uznawać Karola Wojtyłę, późniejszego papieża Jana Pawła II, obecnie świętego Jana Pawła II. Karol Wojtyła przyzwyczajony był do górskich wycieczek od dzieciństwa, a kiedy w roku 1949 już jako młody kapłan został wikariuszem w parafii świętego Floriana w Krakowie, szczególną sympatię zyskał w kręgach młodzieży akademickiej bliskiej Politechniki. W kontaktach wzajemnych ważną formę zaczęła odgrywać turystyka. Początkowo krótkie wypady piesze bądź rowerowe w okolice Krakowa, na przykład szereg razy opisywana wycieczka z Jackiem Fedorowiczem, studentem Politechniki, do Doliny Mnikowskiej w dniu 27 kwietnia 1952 roku, która zapoczątkowała późniejsze turystyczne wyprawy księdza Karola Wojtyły w towarzystwie zaprzyjaźnionej młodzieży. Specyfiką pracy duszpasterskiej księdza Wojtyły było połączenie formacji religijnej i intelektualnej z pieszymi wycieczkami, obozami wędrownymi oraz spływami kajakowymi w różnych częściach Polski, najczęściej na Mazurach, w Tatrach oraz w Beskidzie Sądeckim. Szlaki papieskie. Szlaki papieskie w Małopolsce to szlaki turystyczne upamiętniające wędrówki księdza, biskupa i kardynała Karola Wojtyły, a także papieża. Są odpowiedzią na wezwanie Jana Pawła II. Pilnujcie mi tych szlaków, wypowiedziane w Nowym Targu w czasie pierwszej pielgrzymki w 1979 roku oraz dobrze by było umieścić w biografii, w domyśle mojej biografii, Wszystkie trasy, na których byłem, żebym tak był wrośnięty w polską ziemię. Wypowiedziane w Watykanie także w 1979 roku. Pierwszy szlak papieski w Polsce oznaczyli górale w 1983 roku po wizycie Ojca Świętego w Tatrach i po jego wycieczce żółtym szlakiem turystycznym od schroniska PTTK na Polanie Chochołowskiej do Doliny Jarząbczej.
Jan Paweł II. Tryptyk rzymski. Rozdział pierwszy. Strumień. Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne Słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat, co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem. Niesionym dokąd? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty? Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi się zatrzymać na progu. Oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół i lasy milcząco zstępują w rytmie potoku, lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś właśnie temu zdumieniu nadano imię Adam. Był samotny z tym swoim zdumieniem pośród istot, które się nie zdumiewały. Wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła, jakby mówiąc wszystkiemu wokoło: zatrzymaj się. Masz we mnie przystań. We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym Słowem. Zatrzymaj się. To przemijanie ma sens. Ma sens. Ma sens.